Echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia.
Echa Tygodnia, witamy Państwa bardzo gorąco. W sobotę o godzinie szesnastej trzydzieści w hali koszykówki w Pabianicach została zorganizowana konferencja prasowa z liderem S L D, kandydatem na prezydenta Aleksandrem Kwaśniewskim. Gościa powitał przewodniczący S L D w Pabianicach i jednocześnie przewodniczący Rady Miasta Pabianic Leszek Maliński. Służby porządkowe na szczęście nie miały nic do roboty, odbyło się bez żadnych ekscesów, a lidera powitała publiczność, która dopisuje tylko w takiej frekwencji, kiedy nasze koszykarki zdobywają mistrzostwo. Przez sześćdziesiąt minut Aleksander Kwaśniewski udowadniał, że jest najlepszym kandydatem na fotel prezydencki oraz udzielał odpowiedzi na pytania padające ze strony publiczności. Na zakończenie, mimo oblegającego go tłumu ludzi ch-, chcących uzyskać autograf, udało nam się zadać liderowi S L D kilka pytań.
Panie Aleksandrze, wejście do Unii Europejskiej jednoznacznie wiąże się z upadkiem, z upadkiem polskiego rolnictwa w chwili obecnej.
Telewizja osiedlowa Pabianice mamy taką.
Tak, tak.
Chcielibyśmy zapytać, jak wygląda pomysł na to, żeby zrestrukturyzować rolnictwo.
Nie wie pan, na pewno wejście do Unii Europejskiej nie może się wiązać z upadkiem czegokolwiek, bo wtedy nie byłoby to sensowne. Natomiast moim zdaniem to wiąże się z restrukturyzacją rolnictwa, ze zwiększeniem zatrudnienia wokół rolnictwa, na przykład w usługach, z większą konkurencyjnością samej produkcji rolnej. W Polsce dwadzieścia osiem procent ludzi pracuje w produkcji rolnej, to jest za dużo, to jest na pewno wymagające zmiany. Wydaje mi się, że przez lata do momentu wejścia do Unii możemy zwiększać nakłady na miejsca pracy wokół rolnictwa, możemy zwiększać nakłady na postęp biologiczny na wsi, możemy doprowadzać do tego, aby produkcja polska była bardziej konkurencyjna i sądzę, że to będzie ten właśnie plan dostosowawczy dla polskiego rolnictwa w okresie wchodzenia do Unii Europejskiej.
Rosja jednoznacznie określiła swój, nasz, swój stosunek do wejścia naszego do NATO. Gdyby było ultimatum, że albo y, wchodzimy do NATO, niekoniecznie rozmieszczając y, rakiety na naszym terenie, to oni wy, wymierzą w nas y, rakiety balistyczne. Jak, w jaki sposób za, za, zareaguje prezydent Rzeczypospolitej?
Wie pan, trzeba po pierwsze zachować spokój. Rosja jest w tej chwili w szczególnym momencie. Zbliżają się wybory do Dumy, czyli parlamentu. W przyszłym roku są wybory prezydenckie w Rosji. Sądzę, że jeszcze wiele będziemy mieli takich dziwacznych oświadczeń ze strony Rosji. Dla mnie nie ulega wątpliwości. Polska ma prawo suwerennej decyzji, czy chce być członkiem NATO, czy nie. Na Zachodzie również jasno mówią, że nie zgodzą się na żadne rosyjskie ultimatum. Natomiast niewątpliwie my musimy aktywniej wyjaśniać nasze intencje. Nasza obecność w NATO nie ma być przeciwko Rosji. Natomiast ma być elementem nowej architektury bezpieczeństwa w Europie. Europa nie może być ponownie podzielona i byłoby źle, gdyby dzisiaj w tej Europie zaczęto mówić o kolejnym murze, tylko na Bugu czy gdzie indziej. Europa w osiemdziesiątym dziewiątym roku zdecydowała się działać w nowym układzie, bez podziałów, bez muru berlińskiego, bez Układu Warszawskiego, I sądzę, że jest wielka szansa, aby właśnie wytłumaczyć i Rosjanom, i nam samym, i światu, że w tej nowej architekturze europejskiej rozszerzone NATO jest bardzo ważnym czynnikiem stabilności, a nie konfliktu.
Jest pan zwolennikiem bezpłatnego szkolnictwa. Co to znaczy bezpłatne szkolnictwo? Skąd będą pieniądze dla nauczycieli na przykład?
No, szkolnictwo musi być bezpłatne, na pewno na tym szczeblu elementarnym, szkolnictwo publiczne, państwowe. No i oczywiście te pieniądze muszą być z budżetu, no na to płacimy podatki.
Czyli będą płacili wszyscy, nie tylko ci, którzy chcą się uczyć.
Proszę pana, podatki są płacone po to, żeby państwo mogło wykonywać swoje funkcje. Moim zdaniem te funkcje państwa to nie tylko walka z przestępcami, nie tylko policja, nie tylko wojsko, nie tylko sądy, ale także oświata. I myślę, że w Polsce należy zapewnić dobrą oświatę dostępną dla ludzi. Osoby, które chcą kształcić dzieci w szkołach prywatnych, płacić za to, być może powinni korzystać z ulg podatkowych, żeby wyrównać niejako te szanse dla nich, ale niewątpliwie oświata musi być bezpłatna i oświata, szczególnie na poziomie wyższym, powinna być szerzej dostępna, bo to jest nasz wspólny interes, żeby Polacy byli jak najlepiej wykształconym społeczeństwem.
Ostatnie dwa tygodnie kampanii mają kosztować trzysta miliardów. Skąd wezmą się te pieniądze?
Ja mówię, proszę pana, o drugiej turze wyborów, która ma kosztować trzysta miliardów.
O, przed drugą, tak.
Nie, no druga tura, bo muszą być otwarte lokale wyborcze, no one są w budżecie zapisane, natomiast ja pół żartem, pół serio proponuję, żeby zagłosować na mnie w pierwszej rundzie i może druga nie będzie konieczna, wtedy te trzysta miliardów starych złotych przekażemy na cele społeczne.
Powiedział pan, że wzrosły płace dla budżetówki dzięki między innymi panu. Kosztem czego to się odbyło, ponieważ budżet Polski nie ma nadwyżek?
No nie no, wzrosły, bo to zapisaliśmy w ustawie budżetowej. Te pieniądze, które poszły na płace, no nie daliśmy ich na przykład na wojsko, no czy, czy gdzie indziej. To wszystko jest, to wszystko jest w ramach pewnego rachunku, który, który obowiązuje.
W Polsce mamy rzeszę emerytów i rencistów. Jak zamierza pan, jaki ma pan pomysł na to, żeby zreformować Zakład Ubezpieczeń Społecznych przede wszystkim?
Jest przygotowana reforma ubezpieczeń społecznych, mówił o tym pan Miller. To jest wielkie zadanie właśnie na rok przyszły i myślę, że dobrze byłoby, żeby w tej sprawie prezydent z premierem i parlamentem dobrze współpracowali, bo bez takiej współpracy tego nie zrobimy.
Czy jakieś szczegóły?
Szczegóły są znane, one były przedstawiane. Chodzi o uniezależnianie systemu ubezpieczeń od budżetu, to znaczy, żebyśmy każdy z nas poza składką obowiązkową mógł ubezpieczyć się zgodnie z własnymi przekonaniami w gwarantowanej firmie ubezpieczeniowej i żeby jego przyszła emerytura zależała od wysokości składki, którą płaci i którą sam decyduje się płacić, i od stażu pracy.
Ale co zrobić już z obecnymi emerytami?
Tych nie będzie dotyczyła ta zmiana systemu. Tym trzeba gwarantować realny wzrost emerytur, świadczeń, a ten realny wzrost będzie możliwy o tyle, o ile w Polsce utrzymamy wzrost gospodarczy. Na razie wszystko wskazuje, że utrzymamy.
Jednoroczna rewaloryzacja ma być, ma temu służyć.
Tak jest i ona będzie realnie gwarantować wzrost, bo na przykład na przyszły rok planujemy dwa i pół procent realnego wzrostu powyżej rzeczywistej inflacji. Czyli będą...
Ale przez cały rok, przez cały rok emeryci, renciści będą biednieć.
No tak, ale w grudniu będzie piętnastoprocentowa waloryzacja, która jakby podwyższy, yy, istotnie podwyższy emerytury i od tego wskaźnika będziemy waloryzować w, we wrześniu. Natomiast nie ma takiego systemu, który by uchronił emerytów, czy w ogóle sferę budżetową od negatywnych skutków inflacji. Dlatego prawdziwym obrońcą emerytów nie jest ten, który leje łzy nad nimi, tylko ten, który walczy z inflacją. Dzień, w którym w Polsce będziemy mieli inflację na poziomie zero procent, to jest najlepsza wiadomość dla emerytów, bo wtedy już tylko mówimy o realnych wzrostach i wtedy już nie ma tej gonitwy ceny, płace, emerytury i tak dalej, tylko wtedy zaczyna się normalnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
dziewiętnastego października w kinie Tomi wystąpił łódzki teatr Zwierciadło, który zaprezentował przedstawienie ekologiczne dla dzieci.
Przedstawienie zorganizował Teatr Zwierciadło. Co to jest za teatr?
Teatr z Łodzi, występują sami profesjonaliści. Jest to zlepek artystów z różnych teatrów. Tu jest jeden artysta z Teatru Powszechnego, dwóch z Teatru Nowego, jeden z Muzycznego i jeszcze nie pamiętam dokładnie z któregoś teatru też łódzkiego. Spotykają się w kinie ci artyści kilka razy w roku i robią różne przedstawienia dla dzieci i młodzieży. Mniej więcej do tej pory żeśmy zrobili tych przedstawień w miesiącu siedem, tak mniej więcej jest teatralnych przedstawień. Zawsze jest bardzo dużo chętnych ze szkół i mamy z tym kłopoty, dlatego ponieważ organizator nie może przewidzieć dokładnie albo czasami nie chce przewidzieć, ile będzie chętnych. Tak jak w dniu dzisiejszych mamy za dużo chętnych. Sala kina liczy trzysta pięćdziesiąt miejsc, jest czterysta przeszło osób i, i są problemy organizacyjne. No ale lepiej wydaje mi się, że jak jest więcej chętnych, aniżeli mniej.
Dzisiejsze przedstawienie, jaką ma tematykę, jaki tytuł?
To przedstawienie jest organizowane i wspierane przez Ministerstwo Kultury, a ma na celu y, ukazanie dzieciom y, całego zła, które się dzieje na kuli ziemskiej w związku z zanieczyszczeniami, bakteriami, wirusami. Jest to przedstawienie jakoby ekologiczne i pod tym kątem jest właśnie robione, li tylko i wyłącznie.
W trakcie przedstawienia organizowane są różne konkursy z nagrodami, tak?
Tak, bardzo mile są widziane właśnie te konkursy. Dzieci czekają na to. Przy biletach są kupony. Każdy kupon ma nazwisko, dziecko wpisuje samo to odręcznie i bierze udział w losowaniu nagród. Przy każdym przedstawieniu są trzy główne nagrody Na poprzednim przedstawieniu chłopczyk wygrał Walkmana, dziewczynka puzzle i grę sportową. Kino jest jedynym budynkiem i obiektem w mieście, które posiada tak wielką liczbę miejsc stałych, na stałe znaczy, które mogą pomieścić tyle osób. W związku z tym nie tylko teatr tutaj ma miejsce, ale również kabaret. Wieczorem są często kabarety, no często jak na Pabianice oczywiście. Koncerty muzyczne, był Nalepa, byli Skaldowie. Spodziewamy się teraz Rodowicz. Już od dłuższego czasu czekamy na tę wielką artystkę, ale jej gaża jest tak wielka, że nie wiemy, czy będziemy mogli ją ściągnąć do Pabianic, ale spodziewamy się, że w najbliższym czasie chyba tak.
dwudziestego pierwszego październik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku to osiemdziesiąte urodziny drugiego Liceum Ogólnokształcącego i pięćdziesiąte urodziny Liceum dla Pracujących w Pabianicach. Uroczystość ta zbiegła się także ze zjazdem absolwentów tych szkół.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy główną część uroczystości jubileuszu osiemdziesięciolecia drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Królowej Jadwigi i pięćdziesięciolecia Liceum Ogólnokształcącego dla Dorosłych w Pabianicach. Poprzednie dni poświęciliśmy tak zwanym imprezom towarzyszącym. Dwa dni temu, w czwartek, młodzież oraz nauczyciele naszej szkoły złożyli wiązanki i zapalili znicze na grobach byłych dyrektorów i nauczycieli naszej szkoły. Wczoraj odbyły się mecz piłki koszykowej, absolwenci uczniowie. Po raz kolejny triumfowali absolwenci oraz wspaniały, niech żałuje ten, kto nie był, koncert absolwentów naszych szkół, a zarazem Państwowej Szkoły Muzycznej w Pabianicach. Był również obecny na tym koncercie, akompaniował swojemu bratankowi laureat konkursu Chopinowskiego, pan Karol Nicze. Szczególnie serdecznie witamy przedstawicieli organu nadzorującego i prowadzącego szkołę, Kuratorium Oświaty w Łodzi. Witam bardzo serdecznie panią kurator, wicekurator oświaty w Łodzi, panią Barbarę Zduniak oraz wizytatora szkoły, panią Elżbietę Malinowską.
Witam Jego Ekscelencję księdza biskupa Bogdana Wejzę, absolwenta naszej szkoły.
Witamy posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Wiesława Stasiaka.
Witam przedstawicieli władz miasta Pabianic w osobach pana prezydenta Jacka Gryzla z małżonką. Oboje są absolwentami naszej szkoły. Witam bardzo serdecznie wiceprzewodniczącą Rady Miasta Pabianic, panią Zdzisławę Chodych, również absolwentkę szkoły. Witam bardzo serdecznie sekretarza miasta Pabianic, pana Karola Klimka, który absolwentem szkoły nie jest, ale zarazem pełni od miesiąca funkcję przewodniczącego Rady Rodziców przy drugim Liceum Ogólnokształcącym.
W imieniu Komitetu Fundatorów wręczam pani dyrektor Mrowickiej dla drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Królowej Jadwigi sztandar ufundowany przez absolwentów.
W imieniu całej społeczności drugiego Liceum Ogólnokształcącego składam najserdeczniejsze podziękowania fundatorom tego sztandaru, absolwentom naszej szkoły. Przekazuję Wam ten piękny sztandar, dar absolwentów drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Królowej Jadwigi.
W imieniu uczniów drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Królowej Jadwigi zobowiązujemy się do opieki nad sztandarem i do godnego reprezentowania szkoły.
Szanowni Państwo, ja najpierw odczytam kilka słów, żeby <laughs> nie popaść w zbyt wielkie wzruszenie. Gimnazjum imienia Królowej Jadwigi na trwałe wrosło w życie Pabianic. To ta szkoła uczyła naszych dziadków, rodziców, nas i uczy teraz nasze dzieci.
Kolejne pokolenia absolwentów, absolwentów opuszczają mury poczciwej Królowej Jadwigi, która w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, jeszcze przed odzyskaniem przez Polskę niepodległości, zaczynając od skromnej szkoły żeńskiej, przeszła przez osiemdziesiąt lat trwania długą drogę, tak jak całe nasze szkolnictwo. Jedno przez te wszelkie wszystkie lata było niezmienne – dbałość o poziom wykształcenia wychowanków. Szkoła miała zawsze szczęście do profesorów, którzy ofiarnie i z wielką serdecznością przekazywali wiedzę swoim uczniom. Dzisiaj absolwenci Królowej Jadwigi to ludzie wykształceni, dobrzy specjaliści, często zajmujący odpowiedzialne stanowiska. Ja również mam zaszczyt należeć do grona wychowanków Liceum imienia Królowej Jadwigi. Z tym większym wzruszeniem i przyjemnością pragnę z okazji jubileuszu złożyć wszystkim dawnym i obecnym pedagogom oraz pracownikom szkoły serdeczne życzenia. Pani dyrektor i całemu gronu pedagogicznemu życzę, aby ten szlachetny zawód, który z takim poświęceniem wykonujecie, dawał wam wiele zadowolenia, radości i satysfakcji. I ponieważ y, mam również mały upominek, działając tu już w imieniu zarządu miasta Pabianic, który w poniedziałek w bieżącym tygodniu podjął uchwałę o ufundowaniu upominku na rzecz szkoły wartości trzydziestu milionów złotych. Jest to komputer, a najmniejszą z jego części, którą można dźwignąć, jest to klawiatura i serdecznie proszę o przyjęcie.
Szanowna Pani Dyrektor, proszę Państwa, najpierw krótkie zwierzenie. Do szkół odnoszę się z miłością i z zamiłowaniem wykonuję także funkcję nauczyciela. Skąd się to wzięło? Wydaje mi się, że stąd, iż przed rozpoczęciem nauki szkolnej w szkole podstawowej, którą przed wojną się określało jako szkoła powszechna, imienia Kazimierza Promyka w Pabianicach przy ulicy Pułaskiego, nauczyłem się w swoim rodzinnym domu biegłego czytania. Wobec tego w pierwszej i drugiej klasie owej szkoły powszechnej imienia Kazimierza Promyka nie musiałem nic robić. Było mi strasznie przyjemnie w szkole. I stąd się narodziła miłość.
Po tym zwierzeniu wspomnienie. Otóż po czterech klasach nauczania w szkole imienia Kazimierza Promyka wybuchła wojna. Pamiętam szalenie tragiczny dzień, kiedy przyszliśmy do szkoły. To było w pierwszej chyba dekadzie września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a zastaliśmy na drzwiach szkolnych napis, że szkoła jest zamknięta. Nie mogę zapomnieć tego wrażenia. Idzie tak przeze mną, ze mną przez wszystkie lata. Uczyłem się w czasie okupacji na tajnych kompletach i z bezgranicznym szacunkiem wspominam panią Lorentowiczową, która z narażeniem życia uczyła duże grono dzieci kolejnych klas szkoły podstawowej. Po zakończeniu wojny uczęszczałem do gimnazjum imienia Andrzeja Śniadeckiego na ulicy Legionów, która potem była przemianowana na Partyzancką. Tam utrzymałem tak zwaną małą maturę, bo to jeszcze był tryb szkoły średniej, podzielonej na cztery klasy gimnazjalne i dwie licealne. W tej szkole właśnie męskiej Jędrzeja Śniadeckiego spotkałem się z bardzo wybitnymi nauczycielami. Geniuszem był profesor Witold Majewski. Niesłychana kompetencja w zakresie polonistyki i dydaktyki, a do tego wielkie umiejętności pedagogiczne. Poza tym profesor Kołodziejczyk, matematyk. Był nawet nerwowy. I stąd też beształ nas od czasu do czasu. Aleśmy byli pełni uznania dla jego wielkiej wiedzy. Natomiast liceum humanistyczne kończyłem w tutejszej szkole i tu spotkałem wymienioną dzisiaj panią Helenę Salską, poza tym bardzo wybitnego matematyka profesora Zwolskiego, chyba wykształcił mnóstwo pabianiczan.
Pani dyrektor, dostojni goście, absolwenci, droga młodzieży. Po tych wspaniałych prezentach, znakomitych przemówieniach naszego absolwenta biskupa, Nasuwa mi się kilka refleksji. Będzie mi trudno mówić więcej i lepiej niż absolwent biskup, ponieważ kończył maturę i studiował w tej szkole o rok wcześniej. Wymienił wspaniałych nauczycieli. Można by wymieniać dużą, znaczną grupę. Ja chciałem tylko dodać, że po krótkiej nauce u profesora Majewskiego, który widocznie naszą klasę humanistyczną musiał niestety opuścić, mieliśmy wspaniałą, niezwykłą profesor polonistyki Bronisławę Rudecką, która oprócz kompetencji wszczepiała w nas cnoty, cechy, hasła z tego starego sztandaru. Ojczyzna, nauka i cnota.
Po oficjalnej uroczystości absolwenci liceum udali się do swoich klas, gdzie w ściślejszym gronie wspominali szkolne lata. Natomiast finał spotkania miał miejsce w restauracji Jubilatka, gdzie wszyscy goście bawili się aż do białego rana.
To już osiemdziesiąte uro- urodziny drugiego liceum ogólnokształcącego, a który to jest zjazd absolwentów?
Piąty, z tym, że trzy były rzeczywiście roczników, wszystkich roczników, natomiast dwa obejmowały jedynie absolwentki przedwojennego gimnazjum. Jeden odbył się w trzydziestym piątym, a drugi w sześćdziesiątym piątym roku.
Jakie imprezy wchodziły w skład tegorocznego zjazdu?
W zasadzie zaczęliśmy już we wrześniu wystawą prac naszych uczniów w galerii, w kawiarni artystyczna w Moku. Również dziewiętnastego października złożyliśmy kwiaty na grobach nauczycieli i dyrektorów naszej szkoły. I wczorajszy dzień był już bardzo pracowity. Zaczęliśmy o godzinie dziesiątej meczem piłki koszykowej. Absolwenci uczniowie. To już kolejny mecz, ponieważ z innych okazji, z okazji Dnia Sportu wcześniej też je organizowaliśmy i ponownie po raz drugi wygrali absolwenci. A o godzinie osiemnastej wczoraj również w sali, w dużej sali Miejskiego Ośrodka Kultury odbył się koncert absolwentów, dlatego że jest to również jubileusz pięćdziesięciolecia szkoły wieczorowej i szczególnie w tej szkole, ale także w dziennym liceum mieliśmy zawsze bardzo dużo uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej. I to oni, obecnie przede wszystkim profesorowie tej szkoły, ale także profesjonalni artyści, przedstawiali swoje osiągnięcia. Także była to naprawdę wspaniała, udana impreza, szczególnie koncert absolwentów. Myślę, że tej rangi wydarzenia artystyczne nieczęsto zdarzają się w Pabianicach. I dzisiaj o godzinie dziewiątej trzydzieści w kościele pod wezwaniem świętego Mateusza, ponieważ w tej parafii znajduje się szkoła, odbyła się msza, na której poświęcono nowy sztandar szkoły.
Około jedenastej rozpoczęliśmy główną część uroczystości w szkole i to jest właściwie z tego cyklu trzydniowego ostatnia impreza, czyli bal absolwenta, ale rok jubileuszowy trwa i myślę, że na tym nie skończymy.
Jaki odsetek absolwentów przybył na ten zjazd i czy liczyli Państwo na więcej?
Nie jestem matematykiem, to może nie będę liczyła odsetka, dlatego że z obu szkół o ponad sześć tysięcy absolwentów wyszło, ale części nie obejmowała ta uroczystość, dlatego że postawiliśmy granicę, że dotyczy to absolwentów tylko do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Natomiast odliczyło się około dwustu osób i no, powiem szczerze, że na sali gimnastycznej więcej wraz z zaproszonymi gośćmi by się nie zmieściło, ale zawsze część osób od razu przechodzi do pracowni na kameralne spotkania, więc pewnie ta szkoła jednak jeszcze by troszkę pomieściła. Mniej więcej na tyle liczyliśmy.
Dziś w szkole podstawowej numer pięć odbyła się niecodzienna uroczystość. Do szkoły po wielu latach nieobecności powrócił zaginiony sztandar.
Szkoła numer pięć w dniu dzisiejszym obchodzi niezwykłą uroczystość. Uroczystość, która związana jest z przyjęciem historycznego sztandaru, który został ufundowany w dwudziestym ósmym roku i do, to znaczy przez długie lata uznany został za zaginiony. Odnalazł się w archiwum drugiego liceum. Przypuszczamy, że w momencie, kiedy Liceum dla Pracujących opuszczało budynek naszej szkoły, bo to była pierwsza siedziba tegoż liceum, wraz z pełną dokumentacją również zabrano nasz historyczny sztandar. Ten sztandar odzyskaliśmy w sobotę. Został przekazany przez dyrekcję drugiego liceum podczas uroczystości oś-, obchodów osiemdziesięciolecia szkoły L O, drugie L O i pięćdziesięciolecia szkoły dla pracujących. Natomiast w dniu dzisiejszym przyjmowaliśmy honorowo nasz historyczny sztandar, który no, decyzją komitetu, przedstawicieli Komitetu Rodzicielskiego będzie rekonstruowany i konserwowany.
Wartość tego sztandaru jest wartością historyczną, trudno wymierną w złotówkach, ale bardzo ważną dla historii i pochodzenia szkoły, dla której został ten sztandar ufundowany. I warto jest go zabezpieczyć, konserwować, aby był przechowany i na dłuższe lata. Jest zniszczony dosyć mocno. Przede wszystkim tkanina nośna, na której jest haft, jest zniszczona i Kruszeje i nie przechowałaby się już długo, jeżeli nie byłoby tło zabezpieczone razem z haftem.
Komitet Rodzicielski postanowił po obejrzeniu tego sztandaru y, zrobić, nie może zrobić, tylko postarać się, aby ten sztandar nabrał poprzednich, poprzednich, poprzedniego wyglądu. Jak słyszeliśmy od pani konserwator, sztandar jest bardzo zniszczony i na, będzie, na pewno będą wchodziły w grę pieniążki, jakie musimy zdobyć. Postaramy się wszelkimi sposobami zabezpieczyć i zrekonstruować ten sztandar. Jak prawdopodobnie Państwo, bo to widzicie, ten sztandar z jednej strony nie ma wizerunku Matki Boskiej. I przy okazji mamy apel do absolwentów, ludzi, którzy kiedyś widzieli ten sztandar lub mają jakąś fotografię, gdzie byłaby widoczna strona z Matką Boską, bardzo prosilibyśmy o kontakt ze szkołą podstawową numer pięć w Pabianicach. Dziękuję.
W Łodzi odbył się pierwszy zjazd Ruchu Stu. Nie zabrakło tam również akcentu pabianickiego. Delegaci naszego miasta to Paweł Juszczak, szef firmy Alpres oraz Grzegorz Rakowski, dyrektor budowlanki. Na zjeździe odbyło się przekształcenie konwencji założycielskiej w pierwszy kongres Ruchu Stu. Powstała partia polityczna, której prezesem jest Czesław Bielecki, a przewodniczącym Rady Politycznej został Andrzej Olechowski. Ruch Stu poparł kandydaturę Lecha Wałęsy na prezydenta. I to wszystko w dzisiejszych echach. Dziękujemy Państwu serdecznie. Zapraszamy jak zwykle za tydzień o siedemnastej trzydzieści.